Witam Państwa ponownie. Wyobraźcie sobie chłopca, którego matka porzuciła, a ojciec jest nieznany, który zaniedbany, odrzucony i napiętnowany wychowywał się w różnych ośrodkach opiekuńczych i rodzinach zastępczych. Jakie ma szanse na to, że osiągnie sukces i będzie mógł pomagać innym, o czym od zawsze marzył? Jeśli uważają Państwo, że niewielkie, to mają Państwo rację. Skończył jako złodziej obrabiający banki. Jednak dzisiaj rzeczywiście pomaga innym, ponieważ jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Czym mogę służyć?
To jest napad! Nie ruszać się, nikomu nic się nie stanie! Włóż wszystkie pieniądze do tej torby. Nie dotykaj alarmu. I nie próbuj mi wciskać tych śmiesznych fałszywek.
Dobrze, proszę pana.
Żadnych głupich ruchów.
F B I, ręce przed siebie i wysiadaj z samochodu.
Co? Co się dzieje?
Zamknij się i połóż na masce, ręce na plecy.
Ludzie, o co wam chodzi?
Jesteś aresztowany za napad z bronią w ręku na bank Mercantil. Przeczytaj mojego prawa.
Mając czterdzieści siedem lat, bohater naszej historii dokonał zuchwałego napadu na bank, skąd zrabował dziesięć tysięcy dolarów. Dwa tygodnie później, kiedy został aresztowany, niewiele już mu z tego zostało, mimo że nie zdołał nawet zapłacić zaległej raty za samochód. Pieniądze nie poszły na narkotyki ani na spłatę lichwiarskiej pożyczki. Zaspokoił nimi inny swój nałóg, którym był zniewolony. Prawdziwa historia Michaela Andersa, już teraz w Wyzwolonym.
Dzień dobry, Michael. Jestem twoim obrońcą z urzędu.
A po co? I tak mnie wsadzą, jestem tego pewny. Trafiłem tu już dwa razy i dwa razy odsiedziałem swoje.
Na pewno wiesz, że policja znalazła u ciebie skradzione banknoty i broń. Mówią, że broń nie była nabita.
No, wyciągnąłem naboje, bo nie chciałem nikogo przypadkowo postrzelić.
Co? Poszedłeś obrobić bank z nienabitym pistoletem?
No tak, proszę pani. Nie mógłbym nikogo zabić. Potrzebowałem tylko pieniędzy. Jak mnie dopadli, miałem nadzieję, że mnie zastrzelą. Chciałem nawet sięgnąć pod siedzenie, chociaż nie miałem tam broni. Nie wiem, co mnie powstrzymało.
Michael, chyba poproszę psychologa, żeby cię przebadał.
To, to przecież nie jestem wariatem.
Może sędzia okaże się bardziej wyrozumiały, kiedy usłyszy twoją historię. Opowiedz mi o sobie.
Urodziłem się trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jako najmłodszy z trzech synów mojej matki. Każdy z innego ojca. Mój ojciec był nieznany i rozumie pani, co to znaczy. Mama była alkoholiczką, sąsiedzi mówili, że też prostytutką. Pamiętam, jak błąkałem się po ulicach, szukając mamy, której nigdy nie było w domu. Opiekował się nami najstarszy brat, Wiktor. Podstawą naszego menu były więc płatki kukurydziane z mlekiem. Kiedy miałem trzy latka, mama poszła do więzienia za zabicie jakiegoś mężczyzny podczas burdy w barze i przez trzy lata mieszkaliśmy u pani Claude, jednej z jej przyjaciółek. A potem odesłano nas do domu dziecka dla kolorowych. No, jak wówczas nas nazywano. Przebywaliśmy tam przez prawie sześć lat. Kiedy Ministerstwo Zdrowia zamknęło dom dziecka, Wiktora zabrała babcia. Terry'ego i mnie nie chciała, bo mieliśmy innych ojców. Trafiliśmy więc z powrotem do pani Claude. Miesiącami snułem się po ulicach, zaglądałem do wszystkich barów w poszukiwaniu mamy, ale nigdzie jej nie znalazłem. A potem umieszczono nas w innym ośrodku.
Miałeś wtedy dwanaście czy trzynaście lat.
Hmm.
Powiedz mi, Michael, czy w tym czasie przydarzyło ci się coś dobrego? Coś, z czego się cieszyłeś albo byłeś dumny?
W siódmej klasie był taki konkurs recytatorski i mój nauczyciel namówił mnie, żebym codziennie ćwiczył przez pięć minut. Byłem jedynym czarnym dzieciakiem, który wziął udział w konkursie i zająłem pierwsze miejsce w Omaha. Pierwsze miejsce! Byłem bardzo szczęśliwy. Bili mi brawo na stojąco i dostałem nagrodę i przeszedłem do etapu krajowego. No, to był największy sukces w moim życiu.
Nadal byłeś ze swoim bratem?
Nie, Terry uciekł, ponieważ opiekun z sierocińca bił nas. I po raz pierwszy zostałem sam. Potem przez mniej więcej rok mieszkałem u pani Taylor. Ale ponieważ stwarzałem problemy, umieścili mnie w państwowym ośrodku dla chłopców. Miałem wtedy czternaście lat.
Jakie problemy stwarzałeś?
No, no wszystko dlatego, że nigdy nie czułem się akceptowany. Biali mnie nie chcieli, a ponieważ moja skóra była dość jasna, czarnym też nie pasowałem, więc dość często wdawałem się w bójki. No i, no i tak strasznie tęskniłem za bratem. On też wpadł w jakieś kłopoty i znalazł się w ośrodku poprawczym.
Dobrze. Doliczyłam się, że zmieniałeś dom z sześć albo siedem razy. Zgadza się?
No chyba tak.
A jak ci było w tym państwowym sierocińcu? Przystosowałeś się?
Nie, to szkoda mówić. Czułem się strasznie samotny bez mojej rodziny. Tylko raz pojechałem odwiedzić brata w poprawczaku, kiedy miałem piętnaście lat. Powiedzieli, że mam załamanie nerwowe czy, czy coś takiego i, i wysłali mnie do szpitala. To było w czerwcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku.
Opowiedz mi o tym.
Nie, nie chcę o tym mówić.
A jak długo byłeś w szpitalu?
Pięć lat.
Pięć lat?
Mhm.
Michael, muszę wiedzieć coś więcej.
Nie, nie, nie wiesz, o co mnie prosisz. Do, do dzisiaj mam koszmary.
Przywiążcie go do stołu,
Dlaczego to robicie? Dlaczego?
żeby ci pomóc, Michael. To dla twojego dobra.
Nie, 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 nie chcę elektrowstrząsu, chcę stąd wyjść. Proszę, wypuśćcie mnie!
Włóż mu szpatułkę do ust.
Nie, niech, niech mi ktoś pomoże!
Chyba nie chcesz odgryźć sobie języka, co?
No!
No, zaraz jeszcze tylko przymocujemy elektrody do twoich skroni i gotowe. Uspokój się, Michael, nie ma się czego bać. Włączyć!
Wstrząs był tak silny, że dostałem drgawek i straciłem przytomność. Terapii wstrząsowej byłem poddawany co drugi dzień, w sumie dwadzieścia jeden razy w jednym cyklu. Potem był miesiąc, dwa przerwy i terapia zaczynała się od początku. Zaaplikowano mi trzy czy cztery takie serie wstrząsów. Byłem też leczony farmakologicznie jakimiś testowanymi środkami na bazie narkotyków, po których stawałem się agresywny. No, w końcu straciłem pamięć. <laughs> Byłem jak zombie. Pewnego dnia odwiedził mnie mój brat, Terry.
Cześć, Michael. Co oni z tobą zrobili, bracie?
Nic.
Coś taki niemrawy. Jesteś na prochach?
Zapłacili mi pięć dolarów za to, żeby testować na mnie jakieś środki.
Co, pięć dolarów? To, to nie jest tego warte.
O, bestia została pokonana. A ja przynajmniej mam na oranżadę i cukierki.
Bestia została pokonana, mówisz. O, obu nas pięknie załatwili, braciszku.
Mm, robią co chcą, bo wiedzą, że nikt się o nas nie upomni. Trzymają mnie na najcięższym oddziale, za drzwiami bez klamki.
Za co? Za co?
Nie wiem, nie wiem, niektórych przywieźli tu z więzienia. Najgorszy sort, mordercy, gwałciciele, co tylko zechcesz, a niektórzy z nich walą głowami w ścianę i mówią do siebie.
No przecież tobie nic nie jest, Michael. Czemu oni cię tu trzymają?
Mm, też się nad tym zastanawiam, dlaczego. W ciągu ostatniego roku, czy może dwóch pobytu w szpitalu udało mi się skończyć szkołę średnią. Nie podawano mi już wtedy narkotyków. Kiedy miałem dwadzieścia lat, uciekłem stamtąd, ale po dwóch dniach wróciłem.
Michael? Wróciłeś?
Tak, możecie odwołać policję.
Właściwie to czekaliśmy na to, że w końcu sobie pójdziesz.
To znaczy?
To znaczy to, co powiedziałem. Chcieliśmy, żebyś w końcu opuścił to gniazdo. Masz, to jest twój wypis.
Okazało się, że przez wszystkie te lata szpital był dla mnie taką przechowalnią, ponieważ nikt nie wiedział, co ze mną zrobić. Po opuszczeniu szpitala nadal byłem na utrzymaniu państwa, które musiało nawet płacić za moją naukę w koledżu. Poszedłem więc do studium pielęgniarskiego, bo wciąż marzyłem o tym, żeby zostać lekarzem. Jednak po roku rzuciłem szkołę i zamieszkałem u ciotki w Des Moines. I właśnie wtedy udało mi się zdobyć numer telefonu mojej mamy. Mieszkała w San Francisco. W dniu matki zadzwoniłem do niej.
Halo?
Czy zostałem June?
A kto mówi?
Tu Michael.
Dzwoni do ciebie jakiś Michael.
Tak? Słucham. Kto mówi?
Tu Michael.
Jaki Michael?
Wszystkiego najlepszego w dniu matki.
Co? Co to ma znaczyć?
Mamo! Posłuchaj, to ja, twój syn, Michael. Halo? Halo, mamo?
Poczekaj chwilę, zrobiło się jej słabo.
Moje dziecko. Och, moje dziecko.
Mama przysłała mi bilet. Spakowałem więc wszystkie moje rzeczy do papierowej torby i poleciałem do San Francisco. Na to rodzinne spotkanie przyszło też paru krewnych i, i było wiele uścisków, pocałunków, płaczu. Ale te czułe dni nie trwały długo, z powodu jej alkoholizmu.
Mm, jestem pewna, że gdzieś tu miałam butelkę.
Wiesz, że Terry jest w więzieniu, mamo? Pierwszy raz posadzili go za coś, czego wcale nie zrobił. I strasznie zgorzkniał od tamtej pory.
Mm, ach, tak.
No, to, to jest niesprawiedliwe, a Wiktor radzi sobie naprawdę dobrze, już prawie kończy college i, i w ogóle to dlatego, że babcia go wzięła, a, a Terry'ego i mnie to nikt nie chciał.
Gdzie jest ta butelka? Mam swoje problemy. No do cholery, gdzie ona jest, no?
Tylko to cię obchodzi twoja, twoja butelka?
To ty ją wypiłeś!
Nie, nie, nie wypiłem. Schowałem.
Jak śmiesz grzebać w moich rzeczach?
Jak, jak wypijesz, to stajesz się nieobliczalna, mamo, teraz. Już wiem, czemu nas tobie zabrali.
Co?
No.
Co? Kim ty jesteś, żeby tak do mnie mówić? Kim ty jesteś?
Je, jeszcze raz mnie uderzysz, to pożałujesz. Nie jestem już dzieckiem!
Wynoś się stąd! Wynoś się stąd i nie chcę cię więcej widzieć!
Przez całe życie marzyłem, że kiedyś odnajdę moją mamę, a kiedy to marzenie się spełniło, okazało się koszmarem. Przez jakiś czas mieszkałem u wujka, a potem, kiedy miałem dwadzieścia trzy lata, zgłosiłem się do wojska. Jakoś w tym czasie kolega zabrał mnie na tor wyścigowy i pokazał, jak się obstawia gonitwy.
<laughs> To, to była niezła zabawa, ale z początku nie ryzykowałem zbyt dużo. Bardziej byłem zainteresowany Bonnie, dziewczyną, którą poznałem na przystanku autobusowym. Pobraliśmy się, kiedy stacjonowałem w Niemczech.
A w wojsku miałeś jakieś problemy?
A, byłem sądzony w trybie doraźnym za napaść na jednego gościa, który wyzwał mnie od czubków i od czarnuchów. A, ale po czterech latach zostałem honorowo oczyszczony. Typowano mnie nawet do szkoły oficerskiej, ale w końcu uznali, że wyniki mojego testu nie były wystarczająco dobre.
A jak ci się ułożyło w małżeństwie?
No to z początku dobrze, dobrze. Kiedy wyszedłem z wojska, urodził się nam syn, ale miałem niewiele czasu dla rodziny. Musiałem zarabiać, biegając z pracy do pracy. Chodziłem też do koledżu, no i coraz częściej bywałem na torze wyścigowym. Także po pięciu latach żona... Żona rozwiodła się ze mną. Potem zwolniono mnie z pracy. Na dodatek razem z kumplem dokonaliśmy włamania. Ja prowadziłem samochód.
No tak, to jest w twoich aktach. F B I cię złapała.
Tak. Żeby się przed nimi ukryć, wróciłem do wojska, ale i tam mnie dopadli. Opłaciło się o tyle, że ze względu na służbę odroczyli sprawę.
A potem zostałeś oskarżony o posługiwanie się fałszywymi czekami.
Tak, tak. Ten, ten przekręt wymyśliliśmy razem z kolegą i, i to już musiałem odsiedzieć. Sprawę prowadził ten sam sędzia, który poprzednio dał mi odroczenie. No, drugiej szansy już nie dostałem.
Siedziałeś przez rok w Marion Camp.
Tak. Spotykałem się wtedy z Alice i ona na mnie czekała. Jak tylko zostałem warunkowo zwolniony, pojechałem do Saint Louis. Znalazłem tam pracę i zamieszkaliśmy razem. Ale wówczas już grałem hazardowo. Prawie codziennie byłem na torze wyścigowym. Któregoś dnia odebrałem telefon, że mój syn jest w szpitalu w Omaha, więc natychmiast tam pojechałem.
Halo?
Alice... Alice...
Michael? Co się stało?
Mój syn, mój, mój syn ma dystrofię mięśni najgorszego rodzaju.
O, Michael. Czy to da się leczyć?
Na to nie ma lekarstwa. Lekarze mówią, że nie dożyje dziewiętnastu lat.
Kochanie, jak mogę ci pomóc?
Nikt nie może mi tu pomóc, ale jest to nie do zniesienia po tym wszystkim, co sam przeszedłem. Nie chcę, żeby mój syn też cierpiał. Dlaczego? To, to jest nie fair. To...
A nie mógłbyś przywieźć go do nas, przynajmniej na lato?
Może musi przejść operację, ale to pewnie można zrobić i w Saint Louis.
Alice zrobiła bardzo wiele dla mojego syna. No tak, to za jej oszczędności kupiliśmy mieszkanie, w którym mógł się poruszać na wózku i nowy samochód, tak że nie musieliśmy ciągle się martwić, że się zepsuje. Zgodziła się nawet na to, żeby moja była żona zamieszkała u nas na czas operacji syna. Miał trzynaście lat i jeszcze przez pięć lat mieszkał z nami. W tym czasie pobraliśmy się z Alice, a moje upodobanie do hazardu wymknęło mi się spod kontroli. Jednego dnia chodziłem na terapię, drugiego na wyścigi. Postawiłem i oczywiście przegrałem. Nawet trzysta dolarów odłożone na leczenie syna. Wymieniałem czek na gotówkę i do domu wracałem spłukany. Kiedyś nie miałem nawet dwudziestu centów na autobus do domu. Byłem w takim stanie, że traciłem jedną pracę za drugą. Wdawałem się też w romanse, tylko po to, by od spragnionych miłości kobiet wyciągać pieniądze. W końcu Alice odeszła ode mnie, choć później znowu byliśmy razem. Jednak nic się już nie układało. Gdybym tylko miał dość pieniędzy, moje problemy natychmiast by się skończyły.
I dlatego postanowiłeś obrabować bank.
Właśnie. To był niesamowity zbieg okoliczności. Mój wujek znalazł pistolet, ale ponieważ nie wiedział, co z nim zrobić, dał go mnie. A potem Alice powiedziała, że wyjeżdża na wakacje ze swoją siostrą i wtedy postanowiłem zrealizować swój plan. Po napadzie na pierwszy bank miałem około sześciu tysięcy, z czym poleciałem prosto na wyścigi. Tego popołudnia straciłem prawie połowę.
Zaraz popatrzmy. Tak, to było rok temu.
No, coś koło tego. Próbowałem coś z tym zrobić, bo Alice znowu zaczęła mówić o rozwodzie, ale kilka tygodni temu znowu potrzebowałem większej gotówki. Przysiągłem sobie, że nigdy nie obrabuję Mercantile Bank, ponieważ Alice pracuje tam już od ponad dwudziestu lat.
No jednak to zrobiłeś.
Ale nie ten oddział, w którym ona pracuje.
No fakt, to było bardzo uprzejme z twojej strony. Jak na to zareagowała? Widziałeś się z nią od tamtego czasu?
Parę dni temu rozmawiałem z nią przez telefon.
Halo?
Cześć, Alice. Tu Michael. Dzwonię z aresztu.
Wiem i chcę rozwodu.
Co? Czy... Zaraz, czy ja... Czy ja dzwonię pod jakiś zły numer?
Nie, Michael, tu Alice. Chcę się z tobą rozwieść.
Alice, nie mogłabyś być przy mnie, dopóki to się nie skończy? Śledztwo, proces, wyrok... Nie wiem, jak sam przejdę przez to wszystko.
Nie, nie mogę tak dłużej. To jest koniec. Nie zdajesz sobie sprawy, co mi zrobiłeś. Nie masz pojęcia, jaki to jest ból.
Alice...
F B I nachodzi mnie w pracy. Traktują mnie jak jakiegoś przestępcę. Przewracają dom do góry nogami. A jakby tego było mało, wydzwania do mnie jakaś twoja panienka.
No nie, no...
Wywróciłeś mi życie do góry nogami. Michael, ja nie wiem, czy się kiedykolwiek pozbieram. Mam tego dosyć. Między nami wszystko skończone.
Twojemu małżeństwu raczej nie mogę pomóc, ale postaram się uzyskać dla ciebie jak najmniejszy wyrok. Jak chcesz się bronić?
Jestem niewinny.
No to chyba trudno byłoby udowodnić. Ale możemy się powołać na okoliczności łagodzące. Masz za sobą bardzo trudną przeszłość. Brak pozytywnych wzorców, znęcano się nad tobą fizycznie i emocjonalnie. Brak ojca. Widziałeś swoją matkę od czasu tej wizyty w San Francisco?
Nie. Jakieś dziesięć lat temu ktoś zadzwonił i powiedział, że ma dla mnie złą wiadomość. Umarła moja mama. A wtedy ja zapytałem, a jaka jest ta zła wiadomość? Nie, nie mogę jej wybaczyć tego, jak mnie traktowała. No.
Na pewno nie jest to obraz szczęśliwego dzieciństwa. Powołamy się na to i poprosimy o łagodny wymiar kary. Może sędzia się zlituje.
Z pewnością nieraz reprezentowała już pani osoby z podobnym bagażem przeszłości.
Nie, wysoki sądzie. Kogoś z tak przytłaczającym bagażem nigdy jeszcze nie spotkałam. Dlatego obrona zwraca się do sądu z prośbą o uwzględnienie tych nadzwyczajnych okoliczności i orzeczenie najniższego wymiaru kary.
Nie. Nie mam zamiaru nawet brać pod uwagę tej prośby. Oskarżony otrzyma karę w pełnym wymiarze przewidzianym w kodeksie za tego rodzaju przestępstwo. Michael Anders niniejszym skazuje pana na dziesięć lat pozbawienia wolności w więzieniu federalnym.
I tak znalazłem się w więzieniu w Leavenworth. Pewnego dnia strażnik powiedział mi, że mam gościa i zaprowadził mnie do sali widzeń. Byłem bardzo podniecony, spodziewając się nie wiadomo kogo. Okazało się, że to tylko posłaniec z kancelarii adwokackiej, który doręczył mi papiery rozwodowe. Którejś nocy jeden z więźniów został tak pocięty, że własna matka by go nie rozpoznała, a wszystko to z powodu długu karcianego. A potem znowu inny więzień zaczął mnie nachodzić i nie dawał spokoju przez pięć tygodni.
Bracie Bugi, może poszedłbyś ze mną dzisiaj do kościoła?
O, odczep się w końcu ode mnie, człowieku. Nie mam zamiaru chodzić do żadnego kościoła.
Powinieneś przyjść na nasze spotkanie, bracie. Będziemy śpiewać, modlić się i rozmawiać o Bogu. To odmieni twoje życie.
Dobra, dobra, pójdę, ale tylko ten jeden raz i, i pod warunkiem, że potem dasz mi święty spokój.
Wiem, że niektórzy z was uważają, że otrzymali zbyt surowy wyrok. Inni z kolei są zdania, że spotkała ich wielka niesprawiedliwość. Ale Jezus Chrystus, który był całkowicie bezgrzeszny, umarł zamiast nas. Poszedł na Golgotę, żeby umrzeć na krzyżu z powodu twojego grzechu i wziął na siebie karę, na którą ty zasłużyłeś. W Księdze Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci, wiersz szósty, Biblia mówi, że wszyscy jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan jego dotknął karą za winę nas wszystkich. Mój bracie, Jezus wziął na siebie twój grzech, bo Bóg kocha cię tak bardzo, że posłał swojego Syna, aby za ciebie umarł. Zajrzyj do Ewangelii Jana, rozdział trzeci, wiersz szesnasty i siedemnasty. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Bo nie posłał Bóg Syna na świat, aby sądził świat, lecz aby świat był przez Niego zbawiony. Ty otrzymałeś od sędziego wyrok, na który sobie zasłużyłeś. Ale Bóg chce ci ofiarować dar, na który nie zasłużyłeś sobie w żaden sposób. On chce cię zbawić.
Podobało mi się to, co usłyszałem, więc w następnym tygodniu znowu poszedłem na spotkanie. I Boża łaska poruszyła mnie tak, że przyjąłem Jezusa jako mojego Pana i Zbawiciela.
Posłuchaj, bracie Bugi. Teraz musisz codziennie czytać Biblię, rozumiesz?
Tak.
I koniecznie zapisz się na korespondencyjny kurs biblijny. Napisz, że przyjąłeś Jezusa i poproś, żeby ci przysłali materiały.
A, dobrze.
I nie ukrywaj tego, że jesteś zbawiony, wręcz odwrotnie. Powiedz o tym wszystkim. Wtedy nie będą cię próbowali namawiać do różnych paskudnych rzeczy. Biblia mówi, że zwyciężyliśmy szatana przez krew baranka i słowo świadectwa. I zapamiętaj te słowa. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia, w Chrystusie.
Zagłębiłem się w studiowaniu Biblii. Czytałem ją nawet przy latarce, kiedy światła były już pogaszone. Wszystkim na lewo i prawo mówiłem też o Jezusie. W naszym domu, jak nazywaliśmy naszą celę, odbywały się spotkania modlitewne. Kiedy odsiedziałem cztery lata, moja pani adwokat wniosła o skrócenie kary. Rozprawa miała się odbyć przed tym samym sędzią. Modliłem się przez całą noc.
Ojcze, jeśli sędzia skróci mi karę choćby o miesiąc, będę cię wysławiał. Jeśli mi daruje znaczną jej część, będę cię wysławiał. A jeśli utrzyma wyrok, też będę cię wysławiał. Następnego dnia, czekając pod drzwiami, słyszałem, jak sędzia mówił coś o roku i powiedziałem chwała Bogu, a potem wyszedł i zobaczyłem, że moja pani adwokat podskakuje w miejscu jak mała dziewczynka.
Michael, wiesz, co powiedział sędzia?
Tak, że obniża mi karę o rok.
Nie! Obniżył ci karę o połowę, a oprócz tego jeszcze o rok za dobre sprawowanie. Cztery lata już odsiedziałeś, a to znaczy, że stąd wychodzisz, Michael, wychodzisz!
Dzięki ci, Jezu!
I wiesz, co ci jeszcze powiem?
<laughs>
Ja nic z tego nie rozumiem. Ten sędzia jeszcze nigdy nie zrobił czegoś takiego, rozumiesz? Nigdy!
Nie miałem dokąd pójść. Liczyłem, że dadzą mi jakieś mieszkanie socjalne, ale okazało się, że nie mieli czasu przygotować odpowiednich dokumentów. Tak więc znalazłem się po prostu na ulicy. Zrobiłem pierwszą rzecz, jaka mi przyszła do głowy. To znaczy zadzwoniłem do Alice. Nie chciała mieć ze mną nic wspólnego, ale zgodziła się, żebyśmy zjedli razem lunch. Próbowałem nakłonić moją żonę do powrotu na wszelkie sposoby, jakie przychodziły mi do głowy. Bezskutecznie. A potem przypomniałem sobie, że przecież powierzyłem moje życie Jezusowi, więc dałem sobie spokój z wyzwanianiem do Alice. Dwa tygodnie później sama zadzwoniła i zaproponowała, żebyśmy wyszli gdzieś razem uczcić moje urodziny. Po niecałych dwóch latach od mojego zwolnienia ponownie wzięliśmy ślub. Obecnie moja żona pracuje jako kierownik rządowego programu wspierania byłych więźniów, przy którym ja jestem zatrudniony. Pewnego dnia otrzymaliśmy pięć tysięcy dolarów dotacji od tego samego banku, które kiedyś obrabowałem. Mój syn znowu mieszka z nami. Nadal choruje na dystrofię mięśni, ale dzięki Bożej łasce ma już dwadzieścia dziewięć lat. Ciągle nie mogę pojąć, że Bóg poszedł na krzyż, aby umrzeć za moje grzechy, po to, żebym ja mógł otrzymać przebaczenie i nowe życie. Nie ma nikogo takiego jak Jezus.